Siemanko widzowie, witajcie w nowym odcinku ze Steal a Brainrot. Byłoby mi bardzo miło, jeżeli byście zostawili subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też, jeżeli byście udostępnili tam film dalej, to też by było bailando, z góry każdemu dziękuję. Wy wiecie, co dzisiaj będę robić. Widzowie, no, jak dobrze mnie słychać, no to fajnie, jak źle mnie słychać, to przepraszam, bo mam nowy mikrofon i nie wiem jeszcze, jak to słychać, nie testowałem. W sumie może by było lepiej, gdybym przetestował, ale no mi się nie chciało, więc widzowie, jeżeli mnie będzie źle słychać, to przepraszam. Mam nadzieję, że mnie będzie lepiej słychać. Tutaj mam mietę bo chmurce przechowywałam brainroty. I tak, no ogólnie, no wiecie, co dzisiaj będziemy robić. Dzisiaj Robuxik tutaj, Robuxik tutaj, pyknie Robuxik, widzowie. I w końcu długo zbierałem na bazę Aquatic radioaktywną, ale mi się nie udało, widzowie. Więc dzisiaj, jako że dodali opcję kupowania baz za Robuxy, to dzisiaj tak, zrobię to, widzowie. Więc byłoby mi bardzo miło, jeżeli byście zostawili subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też, jeżeli byście udostępnili tam film dalej, to też by było bailando, z góry każdemu dziękuję. Ja się stresuję, no widzowie, moje konto zostanie obciążone dokładnie o 850 Robuxów, więc no tak, dobra, ale no, jeden premium Festive Lucky Block, a to jest to samo? Co Festive Lucky Block? Nie wiem. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, co to jest. Czy to jest zwykły Lucky Block, czy może jakieś szczęście ma bardziej włączone szczęście, ale tak, dobra. Widzowie, uwaga, zostawcie subskrypcję, ja zakupuję właśnie naszą bazę. Zakupuję podstawowy pakiet imbirowych chlebów. A to nieźle. Ups. Dobra, ale jest, mamy w końcu bazę. Mam nadzieję, że mnie nie oskamowali. Jak mam Festive Lucky Blocka, to dobra, nie oskamowali mnie. Na początku może nie otwórzmy tego, ale przetestujmy tą bazę, widzowie, bo jestem bardzo ciekawy. Chyba to się tutaj klikało. Baskin. Uuu. Jest, mam bazę! Widzowie, mam bazę! Mam bazę świąteczną, ale się cieszę. No mam bazę świąteczną, takie laseczki tutaj są. No patrzcie, jak pięknie. Znaczy to pięknie nie wygląda. No patrzcie tylko, widzowie, jak to wygląda. Domek z pierników normalnie. Domek z pierników, widzowie, czajcie to? Domek z pierników. No brązowa w środku jest normalnie baza. Domek z pierników, ja nie mogę, ale fajnie, fajnie, fajnie.
No podjarałem się. Dobra, zobaczymy, czy będziemy mieć tu jakiegoś lucka w tym Festive Lucky Bloczku. A to jest premium, on się tak nazywa nawet. Dobra, zobaczymy, co nam poleci. Nie no, ale dropik! Wow! Ty 500 milionów na sekundę, widzowie, czajcie to normalnie. Premium Festive Lucky Block, ale walnęło teraz, ja nie mogę, ale mocne. Ale mocne, nie no, tak na serio to... No, tak na serio to nie jest mocne, ale... Dobra, widzowie, podsumowując ten odcineczek, no naprawdę bardzo, bardzo fajna ta baza, bardzo fajna. No jak mi się uda jakieś nowe bazy zdobyć, to powiem wam. I tak, no naprawdę, bardzo, bardzo się tym jaram teraz. No, pierwsza moja baza, pierwsza, znaczy no, pierwszy mój skin bazy w życiu w Steal a Brainrot. No, co prawda Robuxik tutaj pyknął, ale no, myślę, że spoko. Napiszcie w komentarzu, czy spoko to wygląda. No jeszcze ten dropik, widzowie, za tego dropika to musicie zostawić suba i łapkę w górę, widzowie, bo no patrzcie, jaki dropik, no. Normalnie Cookie and Milky, Cookie and Milky, czajcie, to normalnie taki dropik poleciał, że naprawdę Premium Festive Lucky Block to był najmocniejszy Lucky Block w moim życiu, widzowie, więc zostawcie subskrypcję za to, bo normalnie tutaj poleciał Cookie and Milky, no widzicie, jaki piękny jest Cookie and Milky. Ma jeszcze tutaj taki płaszczyk, no Cookie and Milky tak dużo generuje kasy, widzowie, że naprawdę musicie zostawić subskrypcję, bo to jest brainrot, który mi generuje najwięcej kasy. No i tak, widzowie, to było na tyle. Nie musicie zostawić subskrypcji za tego tutaj gagatka Cookie and Milky, bardzo dużo daje. No, zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też. Jeżeli byście udostępnili ten film dalej, to też by było bajlando z góry. Każdemu dziękuję, a się z wami będę żegnać. Także napiszcie, widzowie, czy opłacało się wydać 850 robuxów na taką oto bazę. No tak, moim zdaniem opłacało się, no fajna baza. No a co, ja się będę z wami żegnać, także zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też. Jeżeli byście udostępnili ten film dalej, to też by było bajlando z góry. Każdemu dziękuję, a się z wami żegnam, także no co, także cześć, na razie i pa!